Co to za potwór? Co to za potwór? Co to za wilk? Co to za wilk? No. Dobra, czekajcie. Pach, będzie mnie słychać? Będzie mnie słychać. Kurczę, zacząłem już robotę. Oczywiście w trakcie jej trwania przypomniało mi się, że przecież mogę to nagrać, co nie? Więc dzisiaj wpadł nam taki pomysł, siedzę z dzieciakami w domu, żeby zrobić nowe gniazda dla kur. A te nowe gniazda po prostu mają być ciut nowoczesne, z tego względu, że będę chciał, żeby pod gniazdami była zrobiona szuflada, gdzie te nasze jajeczka będą mogły po prostu sobie spadać i czekać, aż przyjdziemy i je zbierzemy. To wiąże się z tym, że po prostu kury nie będą miały możliwości je sięgnąć, zbić, potłuc, a choćby obstrać się, no, tak powiem. Nie będą brudne, nie będzie trzeba potem ich czyścić, same, same, same plusy, więc zabieram się do roboty i czekajcie na efekty. Pod kątem zerkniemy, że już jest zrobiony spadek, więc tak naprawdę będę teraz przygotowywał podłogę. Robił już konkretnie ścianki pod grzędy. No i oczywiście otwory na jajka. Więc zaraz się widzimy. Hej! Grzędy skończone. Otwory są porobione. Pod otworami, z tego względu, że trochę dosyć duża wysokość wyszła, to przyklejałem taką prostą gąbkę, żeby jajka się po prostu nie biły. Tak samo na ściance, gdzie tutaj jajko jak będzie się toczyć, to żeby się nie rozbiło, to też jest włożona gąbeczka. No zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać.
Tutaj kury wchodzą, jajko spada tam. Przesuń to jajko. I tutaj się otwiera, żeby sprawdzić, gdzie jest jajko.
No, jest super. O, tak wygląda nasze skrzynie. Ops. Jachu, są jajka?
Chyba otworzyć.
Są Jachu jajka? Nie ma jajek? Dobra, to będzie trzeba wstawić do kurnika, co nie? Grzędy na miejscu. Dziewczyny się oswajają. Więc co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej.